Dzień dobry, witam serdecznie w poniedziałek. Zaczynamy nowego vloga. Dziwnie wyglądam, dziwne chyba ujęcie, zaraz to zmienimy. Ale mam tu szafkę, na której jest syf i ja biorę się za sprzątanie. Więc to out, to do innej szafki. Chcę, żeby tu było przejrzyście, bo wiecie, takie rzeczy, co stoją na mm, wierzchu, to robią straszny syf. Tutaj mamy takie naklejki do kosza z Action, mm, słabe są, odklejają się, polecam bardziej taki proszek do kosza, on daje ładny zapach, można sobie delikatnie posypać i wiecie, i nie daje z tego kosza. Tu mam jakieś te, to out, te bardzo polecam z Action, one się pienią, mają taki proszek w sobie, super doczyszczają. Tu pełno rolek, jak ma się koty, to, to się ma zapas takich rzeczy. O, te podobno, wiecie co, Dawid je wziął, bo on wie, że ja zawsze biorę jakiś odświeżacz do domu powietrza i wziął, nie wiedząc, że właśnie ludzie porównywali je do Ritualsa, mm, tego, o, jakiegoś, nie wiem, bo ja Ritualsa nie miałam, e, nigdy w ogóle chyba nawet nie, nie byłam w tym sklepie, ale podobno przy kasie mówię, Dawid, mówię, ty to wziąłeś? Mówię, wiedziałeś, że polecają na TikToku? On, że nie, tak po prostu wziął, więc się trafiło. To jest taki kwiat, magnolia i wanilia. Spoko jest ten zapach. Ja tak za kwiatowymi zapachami średnio, ale ten jest z wanilią, więc jest taki trochę słodszy. No nie, no jest spoko. Proszę, kolejny zapach, ten uwielbiam. On jest specyficzny, nie każdemu on się spodoba, więc lepiej sobie powąchać. Jeszcze mamy taki odświeżacz. E, no sporo ich mamy. Tutaj mamy jakiś płyn section, nie wiem. Też Dawid go wziął po prostu z półki, bo ja szukałam wtedy drapaka. <laughs> Więc jakiś taki płyn do mycia tapicerki. No, na przykład takie coś leży, bo nie ma wkładu, roleczka. Od roleczki kolejnej, no dużo tego. O, nie wiem, co tu robi plaster rozgrzewający, no i tu odkamieniacz, no to wiadomo. No dużo tych rzeczy, <laughs> proszę bardzo. Robimy porządki, no dramat, dramat. Biorę się za to, muszę to wszystko przetrzeć, bo jest całe ukurzone. I kiciulek do mnie dołączył, taki słodki, malutki. Ty buziolku, ty. Buziolku słodki. O. Sezon na woski się rozpoczął. Robiłam z ostatków i mi zostały takie pojedyncze jakieś, jakieś te woski. Ła! Tylko mam pomieszane i chcę sobie odpalić, bo od razu lepiej w domu yy, się siedzi. Ja będę sobie teraz sprzątała, więc wiecie, mm, fajnie by ładnie pachniało. Tu mam te, biorę to i idziemy. Ja jeszcze nie umalowana, nie ogarnięta, jest godzina dziewiąta, może dziewiąta pięć, jakoś tak. Gdzie ja ten... Mm, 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 Ludzie, gdzie ja położyłam? Tylko mam, wiecie co, świeczkę mam yy, o zapachu, o zapachu miętowym. Muszę kupić tea lighty, bo najwyższy czas, zobaczcie. Taka miętowa.
Kupowałam Ignasiowi do szkoły, bo coś tam robili. Proszę bardzo, odpalamy. No, odpalaj się. Dobra, tu sobie położę. I postawię komineczek tutaj. Niech się pięknie ulatnia zapach z wosków. Nieskromnie mówiąc, uwielbiam te swoje woski. Miałam już w tym roku nie robić i właśnie zrobiłam ten zestaw, bo mi zostało dosłownie na cztery zestawy. Yy, ale może kupię, może kupię ten wosk i rzeczy. Olejków trochę mam, jeszcze tam na kilka starczy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W ogóle myślę o większej produkcji takiej, wiecie, już solidnej. Tylko nie, że mm, wiecie, ktoś będzie mi produkował i w ogóle, tylko chciałabym... Ja wstawiłam wodę i nie zrobiłam kawy. Sama, mm, sama robić. Tylko na trochę większą skalę. Nie tak dla siebie i wiecie, tutaj dla rodzinki, tylko yy, pod, pod sprzedaż. Muszę kupić większy tak to sprzęt i w ogóle, no myślę o tym yy, już tak, wiecie, poważniej. Ale świeci, ja cię kręcę. W ogóle nie, jest hit. I to jest skandal. Wczoraj podobno padał mocno śnieg przez jakiś czas. Ja robiłam te woski, tutaj coś robiłam. Uwierzcie mi, że ja nie widziałam tego śniegu. Chyba że nad moim domem nie padał. Ale każdy, widzieliście ten śnieg? Widzieliście? No nie, ja nie widziałam. Jestem oburzona tym i czekam na kolejny. No niestety, pierwszy przegapiony. Ja już tutaj miejsce mam zrobione. Kubki akurat są w zmywaniu, ale wyciągnęłam sobie kilka świątecznych. Pochowałam te zwykłe. No, więc już tutaj wiecie. Kochani, podjechałam pod szkołę po chłopaków, bo mają trening. Dzisiaj sami by wracali, nie z kolegami, więc wiecie. Chcieli, żebym po nich przyjechała. Poza tym dawno po nich nie przyjeżdżałam. No i czekam, czekam. Myślałam, że już będzie malutko aut, że już nikt nie będzie o tej godzinie przyjeżdżał. A powiem Wam, że no, mam nadzieję, że nikt mi za dupą nie stanie, bo nie jestem jeszcze na to gotowa, serio. Ja wiem, że to wszystko się zapamiętuje, ale człowiek i tak się trochę trzęsie, wyjeżdżając te pierwszy raz, wiecie, pierwszy, drugi samemu, no, muszę się jeszcze przyzwyczaić, bo no naprawdę trochę czasu minęło. Mam nadzieję, że za chwileczkę będą. Naprawdę bardzo dobrze mi się prowadzi to auto. Jest bardzo wygodne, bo jest takie małe, ale wysokie i naprawdę jest wygodne. Czekam, mam nadzieję, że szybko, szybko wyjdą. Mamy już czwartek. W ogóle montowałam vloga i napisałam poprzedniego dnia, że to był wtorek, a to była środa. I dopiero się skapnęłam, jak oglądałam na Instagramie coś jak Bagi mówi, że środa. Ja mówię, co? Jeszcze dwa razy powtarzam, mówię, niemożliwe. Patrzę, rzeczywiście. Ja myślałam, że wtorek. Założyłam sobie kaptur, mam jeszcze włosy nieogarnięte na dzisiaj, ale i tak jest słodziutki.
No, mm, szaroburo zapaliłam sobie takie lampeczki tam z tyłu mamy, o proszę bardzo, tak to wygląda. Eee, <clears throat> żeby jakieś światełko było i żeby było tak przytulniej. Zapaliłam sobie wosk, dzisiaj to była babeczka chyba mandarynkowa, coś takiego. I naprawdę zapaliłam taki malutki kawałeczek, dosłownie na pięć sześć minutek i pachnie już w całym domu, więc fajnie, już będzie pachniało hmm, pewnie do popołudnia albo i dłużej, ale myślę, że jeszcze później odpalę, ponieważ dzisiaj mamy dwudziestego listopada. Niektórzy mogą kojarzyć z początkiem Gen Z i piosenką dwudziestego listopada wszystkie oczy na nas. Ale są urodziny Stasiulka, mojego kochanego. Stasiulek kończy już osiem lat. Kolejny raz to powtórzę, ostatnio powtarzałam we wrześniu, jak Ignaś kończył dziewięć. Ten czas tak szybko leci, że to jest nie do pomyślenia. I słuchajcie, wczoraj tak gadałam sobie z przyjaciółkami i mojej przyjaciółki też córeczka kończyła roczek wczoraj i yy, rozkminiałyśmy, której dziecko co wybrało. I ja mówię, nie pamiętam, za nic nie pamiętałam, co chłopcy wybrali. Miałam bardzo słabą pamięć. I przychodzi mi z pomocą YouTube. Nagrywam po to, yy, nagrywam dla Was, ale nagrywam również dla siebie, żeby pamiętać te cudowne chwile. No i pomógł mi, przypomniałam sobie. I wiem, jak, co wybrał Staś i wiem, co wybrał Ignaś, więc fajnie. I słuchajcie, odkryłam, że ja nagrałam takie minutowe życzenia yy, dla Stasia, jak będzie starszy. No wiecie, tam wszystkiego najlepszego i w ogóle, że go bardzo kochamy. Takie króciutkie i później jego zdjęcia. I nagrałam to do, na jego rok, chyba siedem lat temu i on tego nie widział, więc stwierdziłam, że jak on dzisiaj wróci, to mu puszczę. Wiecie, chłopcy nie są aż tacy, wiesz, sen, wiecie, sentymentalni w ogóle. Zauważyłam to. Ja jako dziewczynka taka byłam bardziej, no nie wiem, no byłam zupełnie inna i widzę, jak chłopaki, jacy chłopcy są. Wiem, że nie wszyscy, że jedni będą bardziej uczuciowi, drudzy mniej, ale oni raczej tacy sentymentalni, wydaje mi się, że nie będą, że raczej Stasiek takie będzie, mm, takie miny robił i, i tyle. Ale nagrałam to i mówię, jeny, zapomniałam, zapomniałam, a to minęło już siedem lat od nagrania tych życzeń, więc dzisiaj mu je puszczę. Mamy malutkiego torcika, takiego dosłownie o takiego, jakby ktoś przyszedł, no wiecie, jest czwartek, yy, no, no ale kończy osiem lat. Pff, po prostu nie do pomyślenia, osiem lat. Takie duże mam te chłopaki, ja cię kręcę. dziesięć lat mu do osiemnastki zostało. Ignasiowi dziewięć. Masakra. Ogarnę sobie teraz kuchnię, bo mam do zmywania. Yy, zrobiłam błąd, bo teraz bardziej bym chciała zmywać sobie wieczorami, wstawać i wiecie, finito. Ale mamy torcika, takiego małego mówiłam Wam. No i kupiłam jeszcze takie babeczki, tak, gotowce. Robiłam ostatnio cały czas sama, yy, z normalnych składników. Yy, ale teraz kupiłam takie, bo tu już jest wszystko i są te kropeczki czekoladowe i w ogóle, a chcę coś na szybko, no bo tak jak mówię, tort jest, ale jest mały, więc niech te babeczki jeszcze dla Stasiulka będą. Mm, zaraz biorę się do roboty, żeby już je zrobić. Wzięłam waniliowe, bo my tak czekoladowe pół na pół. Raz zrobiłam, to mniej chcieli właśnie jeść. Yy, No, więc tak. Tylko wymieszać łyżką to trzeba, więc raz, dwa, yy, rachu ciachu i po strachu, yy, bo jeszcze dzisiaj wiadomo, obiad muszę zrobić, jeszcze ogarnąć, bo jak ktoś przyjdzie, a wiem, że, że przyjadą, bo no zawsze o Stasiu pamiętają babcie. Moja mama nie wiem, jak się dzisiaj wyrobi, bo ma też yy, umówione, miała już dużo wcześniej, tam z, z Zuzią musi gdzieś po prostu jechać. I, I może być albo mega wieczorem, albo dopiero jutro, ale myślę, że dzisiaj jej się może uda, ale to bliżej osiemnastej, nawet może i dziewiętnastej, więc wiecie, no tak to może wyglądać. Więc najpierw zmywanko, a później robimy te, mm, te babeczki do roboty. Zapalimy sobie światełko. Gdzie jest miseczka, Robusiu? Gdzie jest słoneczko, miseczka jakaś? Nie ma miseczki? Ojej. Zrobimy w tym. Dobra, gdzie są te babeczki? Foremeczki. Proszę bardzo, jajeczka prosto od kurek. Swojskie, pyszne. Mleczko. Za mało. Kocham mieć zapas mleka w domu, naprawdę. I olej również sto mililitrów. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, chyba już. Tak, o, chyba nawet za dużo trochę. Do zmywanka. Okej, babeczki mamy już gotowe, posypałam je tą czekoladką. No i teraz musi mi się piekarnik nagrzać, będą pyszne. Ja lubię je. One zawsze takie fajne, wilgotne wychodzą, robi się je szybciutko, więc w sam raz. Czy do szkoły można też takie zrobić dla dzieciaków, jak, jak będzie trzeba ciasta piec. No zawsze, zawsze mamy jako pierwsze chcą robić babeczki. Kto pierwszy, ten lepszy. <laughs> Teraz będzie mój wyścig chyba niedługo, tak mi się wydaje, że, bo w pierwszej klasie nie piekłam u Stasia, więc teraz możliwe, że będę. Dobra, piekarnik nagrzany. Wkładamy. O Boże. I odliczamy.
Kochani, obiad mam już w piekarniku. Dzisiaj są pałeczki z kurczaka, do tego cebulę dokroję, ale to za jakiś czas. Niech trochę się ten kurczak, wiecie, porobi, bo cebula się później popali. I gotują się ziemniaki, a ja znalazłam w szafce ukryte balony, ale one są takie mini, mini. Zobaczcie. O nie, Ruby. I dmucham. Jak Stasiek wróci, będzie miał kilka balonów. Tak symbolicznie. Nie mogę ich za mocno, bo popękają. Są bardzo malutkie, zobaczcie. Takie mini, mini. Ale fajnie, że są. Ósemki nie mam, bo wczoraj zapomniałam kupić, a chyba wywaliłam tą po Ignasia urodzinach. Ale mam takie inne. Później Wam pokażę, jak nadmucham kilka. Bo w ogóle zobaczyliśmy kiedyś z Dawidem, że w Pepco są przecenione rzeczy urodzinowe. I te balony też kosztowały jakieś tam, poczekajcie. A nie, nie wzięłam opakowania, wzięłam sobie kilka balonów tylko. No nie wiem, ze złoty pięćdziesiąt i świeczka też taka Happy Birthday yy, z napisem też złoty pięćdziesiąt, więc takie mu powbijam w ten torcik. Będzie miał nawet większą radochę, bo yy, wiecie, kilka świeczek, co nie? Nie jedna taka, tylko cały napis. Dobra. Jeszcze jeden ostatni i kilka. Ej, ciekawe, czy nie wyszło osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No ale jeszcze mam jeden. Gotowe. Idziemy zobaczyć te. Tam leżą balony, a idziemy zobaczyć te świeczki. Złoty trzydzieści, takie kolorowe. Zajmą chyba cały tort, bo on jest minimalny, więc może tylko... No nie no, muszę to dać. Zobaczymy, jak to będzie. Już wyciągam. Dobra, ziemniaki się gotują, bo oni zaraz będą. A balony? Mamy tutaj dwa złote kosztowały. Chowam, bo jeszcze się przydadzą. Mamy już piątek. Wczoraj Wam za dużo nie nagrałam, ale mieliśmy tak na raty. Najpierw Dawida rodzice, później moja mama z Zuzią i wiecie, nagrałam tylko jak Stasiu zdmuchuje te świeczki i tyle. Byłam wczoraj dosłownie na chwilę w Pepco. Dawid czekał w aucie, a ja wbiegłam. No i wzięłam sobie takie ściereczki świąteczne, zobaczcie. Widziałam je u mojej przyjaciółki, bo wysłała, że sobie kupiła i są naprawdę spoczko jakościowo. I one kosztowały tylko dychę, więc za jedną wychodzi trzy trzydzieści trzy.
E, piękne, no te laseczki, te paseczki, no to taka zwykła czerwona, ale no jak najbardziej do świąt pasuje. Ja lubię jako taki przewodni kolor czerwony na święta. Wzięłam sobie również lampeczki, te zwykłe, one zawsze się przydadzą, co roku są potrzebne do czegoś. Myślę, że one będą u mnie w sypialni, bo ja tam nie mam zbytnio ozdób świątecznych, muszę coś pomyśleć, ale nie wiem, co tam dać. Nie mam zbytnio gdzie, wiecie, jakoś tak mam wszędzie te skosy, ani to powiesić jakiejś takiej e, girlandy, no nie wiem, coś wykombinuję. Może te krótsze takie, wiecie, światełka i tam pod skosem, ale boję się, jak koty będą reagować na to. Więc na razie mam takie lampeczki e, z ciepłym światłem i one kosztowały jedna paczuszka cztery złote, ale przy kasie też były takie długie, które ja też tam mm, miałam, teraz są wyłączone za osiem, więc też się opyka. I ostatnia rzecz, która już była na promocji jako świąteczna, to uwaga, uwaga, nie zobaczycie, ale to jest taki bałwanek przeźroczysty, o, widać go trochę. I słuchajcie, taki wielki bałwan kosztował tylko dziesięć złotych i były dwa na półce i stwierdziłam, że biorę, jeden będzie mój, może tu wsypię jakieś płatki, no nie wiem, macie jakiś pomysł, co mogę tutaj wsypać? Na ciasteczka mam też taki domek, no ale wiecie, ciasteczek będzie pewnie sporo, chociaż nie wiem, bo ja robię zazwyczaj raz, maksymalnie dwa razy pierniki. E, czy ja mam coś tutaj pod okiem, jakaś taka, nie wiem, tak ciemno, a tak cień pada, jakbym miała takie czarne oko, a tu takie blade. Więc no zobaczymy, coś tutaj wsadzimy. Ciekawe, ile on wcześniej kosztował. No jest zakryte. Tak, dwadzieścia złotych. No. Więc też tanio, dwadzieścia złotych na taki duży pojemnik, fajny. Ale dyszka jak najbardziej mi odpowiada bardziej. I jest jeszcze piękny domek, moja właśnie przyjaciółka też sobie go kupiła. I nie wiem, rozkminiam, mam już trochę tych pudełek, mam taki domek właśnie piernikowy, kolorowy, a ten, co kupiła moja przyjaciółka, to jest właśnie taki przeźroczysty, ale jest przepiękny po prostu, taki słodziutki, bardzo ładny. Yy, więc taki, taki haul, ale dobra, pokażę Wam też, jak tutaj już jestem. Yy, Dawid zobaczył to, jak byliśmy w Kiku po takie przypinki, żeby Ignaś tu miał flagę, wiecie, na jedenastego listopada. I Dawid mnie woła, Ada, Ada, chodź, musisz sobie wziąć te skarpetki, że ten, że mi je kupi dla mnie. I uwaga, a, skarpetki z Grinchem, cieplutkie. Ja bardzo lubię zimą chodzić właśnie w takich grubych skarpetkach po domu. Są bardzo fajne. Tu mają futereczko. No i Grinch, a ja kocham Grincha, naprawdę bardzo lubię. I one kosztowały dwie dyszki. Fajne są, na razie czekają, jeszcze ich nie rozpakowałam. Nie wiem, czy od grudnia nie zacznę dopiero ich używać, takich świeżutkich. Więc yy, tak, tak wygląda mój mini haul. Nie wiem, czy ja w tym roku będę dużo robiła zakupów świątecznych. Pewnie, że coś przez grudzień się nawinie, no wiecie, no.
Yy, jest tyle pięknych rzeczy, więc ciężko nic nie kupić. Ale mam też, jak Wam mówiłam, no, trzy wielkie pudła ozdób też świątecznych i chyba nie ma co przesadzać, szczerze mówiąc. Kusi to wszystko, no ale jak są, przejrzę, zobaczę jeszcze yy, i tyle. Ja się z Wami żegnam. Jeżeli Wam się ten vlog podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeżeli jesteście nowi i zostawcie komentarz, bo to fajnie podbija filmik, a przed vlogmasami, kochani, jesteśmy ekipą, potrzebujemy podbić te filmiki. Podbijajcie tam, gdzie wiecie, przesuwacie w komentarzach, podbijajcie i piszcie mi komentarze, obojętnie jakie, naprawdę. Jeżeli nie macie czasu, to tylko serduszko yy, albo jakąś inną emotkę. I tyle. Będę ogromnie Wam ogromnie wdzięczna. Mi to pomoże po prostu, wiecie, żeby te wyświetlenia też fajnie, fajnie szły i może, żeby była nas trochę większa y, grupa. Rubinka wyżera karmę Zary, więc ja idę, a Wy zostawcie to, o co Was prosiłam. Dziękuję z całego serca. Buziole, pa!